Zacznę od takiej mojej myśli, która tutaj właśnie w tym momencie przybyła, że chyba jestem wśród ludzi, w których po prostu wszystko nas łączy. Panie prezydencie, to chyba to cywilizowanie to jest efekt tego, że ja tutaj stoję i jestem ministrem tego rządu, dlatego że taka refleksja, nigdy nie byłam członkiem żadnej partii politycznej, nawet młodzieżówki. Jestem dwa razy posłem, dwie kadencje posłem i ministrem rządu jak najbardziej partyjnego. Więc to chyba ten efekt tego cywilizowania, że coś się zmienia, jakoś się udało. Jestem samorządowcem, reprezentuję organizacje pozarządowe, w tej chwili Koło Polskie Sprawy, które również ma stowarzyszenie. I o wszystko, o czym panowie wcześniej mówili, jest mi bardzo bliskie. Bardzo bliskie jest mi przede wszystkim działanie, przede wszystkim łączenie. Moja funkcja nazywa się funkcja do spraw integracji społecznej. Została mi ona powierzona nie tylko po to, aby rozmawiać pomiędzy różnymi sektorami naszego społeczeństwa, sektorem pozarządowym, samorządowcami, biznesem i rządem, ale też o dziwo, jak się przekonałam po tych paru miesiącach, konieczna jest rozmowa pomiędzy różnymi sektorami czy różnymi resortami w tym rządzie. Polska niestety jest podzielona, co mnie smuci od dawna, ponieważ jestem człowiekiem dialogu i uważam, że skupienie się na problemie, poszukanie różnic, ale tylko po to, żeby wyciągnąć określone wnioski, żeby znaleźć dobre rozwiązania, po to, żeby służyć Polakom, to jest to, gdzie te różnice mają rację bytu. Tylko po to. Właściwie nie ma rozwoju, nie ma pójścia do przodu, jeżeli się nie różnimy, bo cóż by było tak, jeżeli wszyscy byśmy mówili tak samo i wykonywali rozkazy partyjne. Ja generalnie mam problem z wykonywaniem rozkazów, ale zazwyczaj staram się przekonać tych, którzy te rozkazy mi próbują wydawać, że lepiej poszukać dobrych argumentów i dobrych rozwiązań i wtedy możemy współdziałać i współgrać.